Witam wszystkich bardzo serdecznie, pozdrawiam standardowo wszystkich graczy z Cargo Tycoon, pozdrawiam ziomali z Norwegii Janusza i Mariusza oraz pozdrawiam wujka Bohuna oczywiście. Nagrywam ten krótki taki materiał dla głównie początkujących właśnie kierowców, którzy zaczynają albo bądź zaczną, bądź przymierzają się do tego zawodu kierowcy. Chodzi o to, że trzeba po prostu, moi drodzy, uważać i to bardzo na szerzące się ostatnio, bardzo, bardzo się szerzące chamstwo wśród niestety naszych rodaków, wśród Polaków. No niestety. O co mi chodzi? <clears throat> Żeby było ciekawiej, będziemy sobie, patrzeć na drogę. Chodzi mianowicie o to, że po prostu no to, co się dzieje ostatnio wśród polskich kierowców, ten dialog przeprowadzany na radiach i tak dalej, na radiu CB i w ogóle tam na parkingach niekiedy, no po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. To już nie są te czasy, co były kiedyś, że jeden drugiemu to wyskakiwał, kurczę, pomagał już z daleka, żeby jak tam ktoś miał problem, no ale teraz niestety już się tak nie dzieje. Mianowicie chodzi o to, że głównym zjawiskiem jest takim, że jeden drugiemu uprzykrza, a dokładnie ten, który jedzie w stronę, powiedzmy, zachodu, uprzykrza życie drugiemu, który jedzie w stronę domu. Chodzi o błędne, po prostu błędne informacje na radiu CB. Tak jak ostatnio właśnie słyszałem, miało miejsce takie zdarzenie na autostradzie A2 za Hanowerem. Tam po prostu, no, ja jechałem od strony Polski, nie odzywałem się na radio, tam delikatnie miałem podgłoszone, ale się nie odzywałem, po prostu się usprawiedliwię, bo rozmawiałem przez telefon. To znaczy, no później się już rozłączyłem i zacząłem tam się udzielać, no ale do rzeczy, o co chodzi? No jadący kierowca po prostu tam od strony Belgii pytał się, no jak tam dróżka tam na Berlin, na Magdeburg i tak dalej. No, na początku nikt się nie odzywał. Już miałem przerwać tam do kolegi, z którym rozmawiałem, mówię, poczekaj chwilę, tylko powiem, no ale już coś tam właśnie powiedział. No i co powiedział? A powiedział, chodzi o to, że jest czysto, spokojnie, może śmiało jechać. Za chwilę jakiś tam mówi, no potwierdzam, nie? No ale wszystko by było w porządku, gdyby nie fakt, że tam było zakorkowane i to dosyć, dosyć sporo tam było takie wypadek. Dwie ciężaróweczki się zderzyły, dokładnie jeden drugiemu w tył wjechał.
No i tam się po prostu no zakorkowało. No mówię, no chodzi o to, że właśnie ten, co jedzie na zachód, się wkurza, że on na weekend musi tam jechać. No ale taki kierowca, który wraca, no żeby za dobrze nie miał, za kolorowo, no to trzeba mu troszeczkę to życie, ten powrót do domu urozmaicić, prawda? No to powiemy mu, że ma czysto, a się wpakuje w korek, no i za szybko do tego domu nie wróci. No ludzie, no nie tędy droga, no ratunku. No oczywiście takich sytuacji, no naprawdę, jak ktoś zacznie jeździć, no zobaczy, że jest dosyć sporo, ostatnio coraz więcej. Na parkingach po prostu, no jeżeli tam wieczorem gdzieś chcesz wjechać, gdzieś się wcofać, no uwierz mi, że prędzej wyskoczy ci tam jakiś Rumun albo Bułgar pomóc, ale do Polaka to trzeba podejść tam, wiesz, zapytać grzecznie, czy tam kolego byś mógł spojrzeć, bo chcę tutaj cofnąć, czy byś tam zobaczył. No kiedyś tego nie było, kiedyś tam widział kierowca, że jakiś tam inny coś tam próbuje, no to sam wyskoczył, pomógł, no teraz tego po prostu nie ma, no ale przejdźmy do gwoździa programu. A mianowicie chodzi o Polaków pracujących w niemieckich firmach. <laughs> To jest nie do opisania. Dlatego to nagrywam, bo dzisiaj znowu się z tym zjawiskiem spotkałem. Przyjechał polski kierowca. <clears throat> Nie mówię tutaj o mnie, bo ja już akurat tam raz byłem w tej firmie, wiedziałem już co i jak. No ale tam on był po prostu przede mną i on mi to opowiadał. Przyjechał polski kierowca, no i tam poszedł się pytać co i jak. Podszedł tam taki koleś do niego, tam pracownik, no i tam po niemiecku do niego, że tutaj, tutaj, to, tamto i siamto i tak dalej, nie? No chłopak nie rozumiał, no pyta się, ten zaczął tam wyzywać, że ma się nauczyć niemieckiego, jak przyjeżdża do Niemiec i tak dalej, i tak dalej, że co on sobie myśli, nie? No to też jest oczywiście niestety wśród Niemców bardzo, bardzo popularne, że <laughs> zaczną ci nawijać, że ty masz się nauczyć języka niemieckiego, jak przyjeżdżasz do Niemiec. No ja raz jeden tam stał z boku troszeczkę, że po angielsku mówię, to do tego drugiego, co po angielsku tam spikał, się go zapytałem, słuchaj, to teraz co, jak jadę do Hiszpanii, czy do Portugalii, czy do Belgii, czy do Francji, czy tam no akurat w Belgii to francuski, ale czy tam do Holandii, czy gdziekolwiek, to ja mam się każdego języka nauczyć, bo ja tam jeżdżę, no halo, o co tu chodzi? Dobra, no ale to już zostawmy to na boku. Chodzi właśnie o tego pracownika. Zaczął się tam bulwersować do tego Polaka, że on ma się nauczyć tego języka niemieckiego, jak przyjeżdża i tak dalej. No wszystko by było w porządku, si, dobra, Niemiec jakiś tam coś tam ból głowy ma, albo okres dostał, no nie wiadomo, różnie to u Niemców bywa. Ale po prostu, no, motyw jest taki, że ten pseudo-Niemiec okazał się być Polakiem.
Tak, prawdziwym Polakiem z krwi i kości, który pracował tam od bodajże, pracuje w tej firmie, nie powiem w jakiej firmie, w jakiej miejscowości, no po prostu z wiadomych przyczyn. Pracuje tam od 1,5 czy od 2 miesięcy. I zatrudniono go tam właśnie głównie ze względu po to, aby pomagał polskim kierowcom wytłumaczyć co i jak, bo to jest dosyć taka duża firma, dosyć taka duża huta, tam trzeba po prostu było wytłumaczyć, no i ten koleś, że tam miał odpowiednie wykształcenie i tak dalej, no i znał się na pewnym fachu, <laughs> został zatrudniony po to, żeby, no znał oczywiście niemiecki płynnie, zna, no i, ale głównie po to, żeby właśnie tam pomagać tym polskim kierowcom wytłumaczyć. No ale jak właśnie wam przed chwilą powiedziałem, jak usłyszeliście, zachował się jak się zachował. Kierowca, który właśnie z nim rozmawiał, aha, wróćmy jeszcze do tego, jak to się wydało, bo ten kierowca podszedł do innego tam pracownika i tam po angielsku, no że tamten trochę umiał, no to mówi tamten Niemiec, ten Niemiec prawdziwy, mówi, no to podejdź do tego, to jest Polak, on ci powie. No ten jak to usłyszał, że to jest Polak i się zapytał, ten na pewno? No to tam ruszył do niego wiadomo z jakim tekstem i tak dalej, no i zaczęła się szarpanina. No jeden drugiemu przyłożył, to znaczy, a mianowicie ten kierowca przyłożył temu magazyniorowi z płaskiego, no także chłopaczek się przewrócił, nakrył się nogami, no bo się po prostu zdenerwował. No nie dziwię się chłopakowi też, temu kierowcy. A broń Boże, no nie pochwalam takiego zachowania, no bo napytał sobie troszeczkę kłopotów, bo tam chwila, moment, zjawiła się policja, no i tam się, no już nie wiem, bo ja wjechałem na halę, na rozładunek, tam się troszeczkę zaczęło, no. Już nawet nie podchodziłem tam się pytać, co tam się dzieje i tak dalej, no bo wiadome było, co się dzieje, a po prostu, no nie chcę tam, wiecie o co chodzi, podchodzić, patrzeć, jak tam, czy zostanie ukarany i tak dalej, no nie tędy droga, no ale sami widzicie, co się kurczę dzieje, naprawdę. Polak właśnie, tu się okazuje to powiedzenie takie wśród kierowców, które panuje w ostatnim czasie, że Polak, który najkrócej pracuje w Niemczech, najmniej właśnie, najszybciej zapomina język polski, o. Jakoś tak, no powiem wam szczerze, naprawdę jest, kurczę, jest kaszanka, nie? Nie mówię jeszcze tam o sytuacjach innych, jak wyprzedzanie tam na zakazie, że po prostu zaczyna się zakaz, kierowca chce się schować. <clears throat> Przykładowo tam mówię, no Polak chce się schować, jedzie inny Polak, to jeszcze specjalnie przyspieszy, żeby nie wpuścić, a niech ten sam zarobi tego mandata, a co tam, nie? Pośmiejemy się wszyscy, no pewnie, no to przecież to jest takie bardzo śmieszne, że normalnie czapki z głów i żal, żal naprawdę, co się dzieje, czemu taka tempota Takie durne zachowania, takie jakieś popieprzone nawyki wśród tych polskich kierowców się wkradają, no naprawdę, sorry, sorry, mam nadzieję, że jak wy zaczniecie jeździć, to kurczę, no jakoś, nie wiem, będziecie inni, kurczę, nie będziecie tacy tam chamscy i tak dalej, no bo przecież wiadomo, że jesteśmy, kurczę, jesteśmy jakby, no kurde, za granicą to jedną rodziną, tak bynajmniej kiedyś było i tak powinno być do tej pory, a nie, że jeden drugiemu najchętniej to by nóż w plecy wsadził, no sorry, nie? Z tym sorry to się powtarzam, wiem, no ale sorry za to, taki mamy klimat. Mówię także naprawdę bardzo was proszę, jeżeli zaczniecie jeździć, nie wdawajcie się w takie kurcze jakieś tam głupie docinki jeden drugiemu, czy tam chamstwo na drodze, że jeden drugiego nie chce wpuszczać, już nie mówiąc o tych fałszywych komunikatach na radiu. Także tyle to ode mnie. Między innymi później się jeszcze odezwę, bo mam jeszcze jedną rzecz do nagrania, mianowicie właśnie ten konkursik, który wam obiecałem, który będzie wyemitowany w piątek od 12, będzie trwał do soboty do 12, ale to wszystko się dowiecie już w materiale konkursowym, także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, szerokości tam na drodze i kultury osobistej na drodze. Dla wszystkich kierowców życzę. Hej, trzymajcie się, cześć.